Zaledwie 1/10 paliwa w naszym kraju jest kupowana na stacjach benzynowych przy użyciu kart paliwowych lub kredytowych kart partnerskich. Jednak tych klientów może być dużo więcej. Polski rynek kart paliwowych ma według ekspertów największy potencjał w Europie. O nowych klientów bije się aż 8 firm oferujących taką usługę. Sprawdźmy zatem, jakie korzyści przynosi używanie kart paliwowych.
Benefitem płynącym z posiadania kart paliwowych korporacyjnych są na pewno rabaty wolumenowe uzależnione od wielkości litrów, ilości litrów, które będziemy zakupować. Są na pewno odroczone płatności, dzięki którym uzyskujemy oszczędności administracyjno-księgowe. To również billingi, które pomagają nam kontrolować koszty oraz wszelkie transakcje paliwowe.
Jedna faktura zamiast setek rachunków, rabat kilku groszy na litrze, bezgotówkowe zakupy za granicą – oto główne zalety stosowania kart. Dodatkową korzyścią jest możliwość dokonywania opłat mostowych i autostradowych. W ramach umowy możemy otrzymać także
Narzędzie informatyczne dostępne poprzez internet dla lepszej kontroli wszystkich kart, które przydzielone są dla danej floty. BP Controller ostrzega Fleet Managera o pewnych przekroczeniach limitów, które są na danych kartach realizowane i Fleet Manager może bardzo szybko reagować na te informacje.
coraz częściej wraz z kartą otrzymujemy darmowe ubezpieczenie NW oraz dostęp do sieci serwisowej. Przy wyborze dostawcy kart dla firmy istotny jest też system zabezpieczenia karty.
Karta jest podobnie zabezpieczona jak karty bankomatowe, również PIN-em. Mamy bardzo bezpieczne procedury. Procedury, które pozwalają na to, żeby wychwycić wszelkie nieprawidłowości, zarówno na stacji, jak i w procesie realizacji kart poprzez internet.
Oczywiście zdarzają się różnego rodzaju niedociągnięcia, pomyłki w eksploatacji kart paliwowych. Są to czysto prozaiczne niedogodności typu błąd przy odczytaniu karty paliwowej na stacji benzynowej, no co powoduje konsternację użytkownika i niemożność zapłacenia taką kartą. Zdarzają się również przypadki nieuczciwości pracowników stacji benzynowych, to znaczy pracownicy nie sprawdzają numeru rejestracyjnego samochodu z numerem widniejącym na karcie paliwowej.
Jak widać, problemy się zdarzają. Wynikają częściej z ułomności człowieka niż z przyczyn technicznych lub wad proceduralnych.
Na chwilę obecną trudno mi jest wskazać konkretne wady <clears throat> związane z tym całym procesem zakupów bezgotówkowych i kart paliwowych, które oferują nam dostawcy paliw. Nasz bank współpracuje już z dostawcami paliw i zakupuje paliwo bezgotówkowe już od kilku lat.
Do tej pory trudno mi jest wskazać konkretne wady. Tak naprawdę większość problemów wynika przede wszystkim z niewiedzy użytkowników.
Dlaczego zatem popularność kart, które można zamówić zużywając powyżej 400 litrów paliwa miesięcznie, jest tak niewielka? Okazuje się, że wielu przedsiębiorców wciąż nie wie o ich istnieniu, a karty kojarzy z programami lojalnościowymi punkty za litr.